Wcielam się w postać Moniki Kownackiej, sierżanta sztabowego. Jak to scenarzysta opisał, kobieta legenda na komendzie, twarda babka z zasadami, a te zasady czasem łamie, procedury łamie czasem, żeby łatwiej rozwiązać jakąś sprawę, co czasem dostaje po uszach od przełożonych za to, ale nie odpuszcza, ponoć jest dobrym gliną. Jakoś mi się dobrze gra tę postać. Pojawiałam się już w telewizji jakoś nie raz, nie dwa i gdzieś tam czasem bywam rozpoznawana. A propos serialu, miałam jedno rozpoznanie na stacji benzynowej ostatnio, gdzieś w prywatnych ciuszkach kucałam przy jakimś dolnym regale. Podszedł do mnie ochroniarz i powiedział: dobrze pani w policyjnym mundurze, i uciekł. <laughs> To było jedno pierwsze rozpoznanie. Czasem umawiamy się gdzieś tam w scenach, że, znaczy umawiamy się. Ze scenariusza czasem wynika, że przy przesłuchaniu którejś z nas staje się tym złym policjantem, a drugi próbuje podejść łagodnie przesłuchiwanego, ale tak generalnie nie ma podziału. Mój partner to bardzo dobry glina, ale wrażliwy facet. Taki dobry, z sercem na dłoni. Gdzieś tam kawałek siebie też wkładam w to, ale zupełnie inna historia życiowa i ciężko to porównać w ogóle. Tam swoją wizję tej postaci staram się przedstawić. Swoją i reżysera, tak? Idziemy jakby równym torem, tylko ja się dostosowuję do jego uwag, on dostosowuje się do moich propozycji, jeżeli jakieś ma. Tylko z kabaretem jest tak, że jak już poświęcimy pół roku do roku czasu na to, żeby napisać program, czasem nam to wychodzi szybciej, czasem wolniej, to zależy od naszej dyspozycyjności oczywiście, ale jak już napiszemy ten program, to później już z nim jeździmy, czasem to wymaga jednej, dwóch prób, żeby doszlifować, jeżeli był jakiś dłuższy okres czasu, kiedy nie występowałyśmy. Ale generalnie to już siedzi w głowach, same to napisałyśmy, więc wiemy, co gramy, <laughs> więc nie mamy problemu z tym, żeby nawet bez próby coś tam odegrać. Więc akurat jesteśmy na etapie, że program już jest napisany rok temu, miałyśmy prawie rok przerwy macierzyńskiej Magdy, więc tych grań nie było za dużo. Teraz powoli zaczynamy wracać na rynek, więc no jakby to na razie nie koliduje zbytnio. Na pewno świadomość sceniczna, na pewno te doświadczenia, 17 lat pracuję na scenie, właśnie tworząc kabaret, ale też nie tylko, bo i w formacjach teatralnych zdarzało się, w jakichś krótkich filmach, nawet w dłuższych filmach też się coś tam zdarzało porobić. No to myślę, że całe to nawet moje doświadczenie z tą branżą około sceniczną na pewno dużo pomogła.